Dzień dobry, Konrad Błaszak. Kolejny film na tym kanale, w którym nie musicie oglądać mojej twarzy, co jest niezwykłym, niezwykłym, powtarzam, atutem. Też musicie docenić te kadry. Nie antyfan, pisarski, MK i BHD mogliby się ode mnie uczyć kadrów, bo są po prostu przepiękne, przepiękne <laughs> na jakichś randomowych patykach w parku koło pałacyku. Super kadry, Konrad. Ale dobra, mamy tutaj trzy smartfony. E7, E7 Power i E7 Plus. Oczywiście to są trzy Motorola, jeżeli byście nie wiedzieli, ta MK mówi, że to są Motorola. Gdzie ta MK? Pokaż się. O, jest MK. Ta MK mówi, że to są Motorola, że to są Motorola serii E, to już ja Wam powiedziałem. I to są Motorola z niższej półki. Jeżeli ktoś nie wie, to seria E to jest właśnie taka półka najniższa w ofercie Motorola. Nadal bardzo ciekawa pod wieloma względami, ale najniższa. Ja Wam tutaj chcę szybko omówić, bo będą teksty o tych smartfonach, będą filmy, ale chciałbym Wam omówić, czym się różnią te smartfony i który jest dla Was najsensowniejszy do wyboru. To jest E7. Ten tutaj piękny lujek, ale kadry normalnie, ten pierwszy, na pierwszym planie. E7 zwykła. Wszystkie kosztują około 500 zł, więc cenowo jakby powiedzmy, że to samo. To jest teoretycznie najsłabszy, bo ma 2 GB RAMu, najsłabszy procesor, ale ma też 48 megapikseli, więc to jest też smartfon, który będzie miał bardzo fajny i ma, bo jak już trochę tam testowałem, ma całkiem fajny aparat jak na tą półkę. Nie zawsze najlepszy, ale czasem bardzo fajnie, bardzo fajnie działa. Nawet czasem działa moim zdaniem trochę lepiej niż ten, czyli E7 Plus, czyli model moim zdaniem bardzo ciekawy z tej oferty, a jest to E7 Plus, jest też za około 500 zł i on też ma 48 megapikseli, taki sam aparat, bardzo inne, bardzo inne niż ten oprogramowanie, bardzo inny soft, który sprawia, że te zdjęcia są często dużo bardziej naturalne. Sprawia to czasem, że są nieco bardziej wyprane z kolorów, ale są naturalniejsze. Czasem mają więcej szczegółów, więc to też jest... Będzie tekst o tym, bo to jest, kurczę, bardzo ciekawa kwestia, który z tych smartfonów jest ok, a który nie ok, który jest w takich warunkach, który jest w innych warunkach, bo to nie jest takie oczywiste, że ten jest lepszy w każdych i tyle. Oprogramowanie robi cholernie dużą robotę. Czyli E7. E7 z plusem, moim zdaniem bardzo ciekawa, bardzo dobrze działająca, bardzo atrakcyjna wizualnie, ale ma pewien minus, którym jest mikro USB.
iPhone wyostrz to. Dobrze. Ma mikro USB, co jest jakimś tam moim zdaniem minusem w tej półce cenowej. No kurczę, ciężko się przyczepić do smartfona za 500 zł, że ma mikro USB, ale jak mam się do czegoś przyczepić, to się przyczepiłbym do tego. Ale mamy też Powera. Power jest smartfonem, który stawia na dużą baterię, 5000, tyle samo ma Plus. I ten smartfon ma zupełnie inny aparat, ma 12 megapikseli, które przeważnie wypadają moim zdaniem trochę słabiej niż te 48. Ja wiem, megapiksele to nie wszystko, ale przeważnie wypadają troszkę słabiej, więc ja bym postawił na plusa, ale ma na przykład USB typu C, ma, kurczę, troszkę inny ekran na przykład niż Plus, więc często trochę lepszy, trochę atrakcyjniej się on prezentuje. Plus jest dużo bardziej charakterystyczny wizualnie, szczególnie ta wersja pomarańczowa, co dla wielu osób może być kluczowe. Więc podsumowując, bo ten film jest taki śmaki i owaki. Motorola ma trzy bardzo ciekawe telefony. Jakie przebitki! Ma trzy bardzo ciekawe telefony. E7 zwykłą, E7 Power i E7 z plusem. E7 z plusem, nie umieraj tam. O Jezu! Ucieka. I moim zdaniem warto zdecydować się, mając 500 zł, na jeden z nich. Ja bym postawił na którejś z tej dwójki. Ta dwójka moim zdaniem jest dużo sensowniejsza i dużo ciekawsza. Ze względu na dużą baterię, bo przy telefonie za 5 stówek ja bym używał takiego telefonu bardzo chętnie jako drugi telefon, jako zapasowy telefon i 5000 robi robotę. Po prostu, no, dwa pełne dni, nawet jak mocno używam, super. Jak mało używam, telefony coś, 3-4 dni. Bym powiedział słowo wyższe niż super, ale byłoby wtedy brzydkie. A tu jest friendly family content, więc nie mogę. Więc te telefony mają duże baterie, mają fajne aparaty, chociaż ten ma fajniejszy, ale ten ma USB typu C. Więc to jest ciężki wybór. Ciężki wybór, moi drodzy. Ten też moim zdaniem jest trochę ciekawszy wizualnie. Ten jest ładny, ale ten jest taki bardziej przykuwający wzrok. Więc dla młodych osób to może być ważniejsze niż USB typu C i ważniejsze niż ekran, ważniejsze niż aparat. Po prostu telefon będzie ładny. Więc moim zdaniem ten będzie bardzo sensownym wyborem dla młodych osób. Dla młodych osób, które chcą mieć coś ładnego, które chcą mieć coś długo działającego i spoko. Ja aparat też chcę mieć takim całkiem przyzwoity. Ten będzie wyborem dla osób, które będą chciały mieć trochę lepszy aparat, nadal długo działający, a mikro USB nie jest przeszkodą i on nie musi być aż tak inny wizualnie od tego, co mamy na rynku, aż tak charakterystyczny jak ten pomarańczowy. A ten najzwyklejszy może trafić się w fajnej promocji. Fajnie, że ma te 48 megapikseli. Działa całkiem ok.
Wizualnie też jest całkiem ciekawy, więc też może znaleźć swoich kurczę sprzymierzeńców, swoich fanów. I to chyba tyle. Motorola, podsumowując i teraz zupełnie poważnie, jestem mocno zaskoczony tym, jak Motorola rozbudowała swoją półkę tą niższą, bo te smartfony z Moto E jakby nie kojarzyły się z jakimś nie wiadomo czym nigdy. Seria G była spoko, Moto E to była ta seria najprostsza. Jakby nie oczekiwało się od niej cudów. <clears throat> A teraz za niewielkie pieniądze dostaje się całkiem sporo. Więc przebitki. <laughs> Jezus Maria. Profesjonalny youtuber. A teraz te dwa telefony są bardzo dobrym wyborem i kurczę, mając 5 stówek, decydowałbym się na któryś z nich, mówiąc zupełnie poważnie. Więc jeśli macie taki budżet, albo chcecie kupić dla kogoś, albo potrzebujecie drugi telefon, albo szukacie czegoś taniego,
Bierzcie coś z tego. Pozdro, ziomeczki.